Cześć! Odpowiadam na jedno z najczęściej zadawanych pytań dotyczących kopnięcia dolnego, czyli low kick z przedniej nogi. Jeśli chodzi o kopnięcie dolne, czyli low kick przednią nogą, zależy, w którą nogą chcemy kopnąć przeciwnika, w przednią czy w tylną. Jeśli chodzi o kopnięcie w przednią nogę przeciwnika, to nie musimy za bardzo kombinować. Robimy podkrok prawą nóżką, zostajemy w tej samej pozycji, w której byliśmy, troszeczkę skręcamy korpus do prawej strony i nic więcej. I wracamy do pozycji. Jeśli chodzi o kopnięcie w tylną nogę, które można wykonać mocniej, no to wtedy musimy zmienić pozycję, czyli zrobić przekrok, zejść z linii ciosów i wtedy skręcić ciało i wtedy to kopnięcie jest mocniejsze, bardziej efektywne. Pozycja walki, przekrok, krok do boku, kopnięcie, ręce wysoko, wracamy do pozycji. I ostatni raz robimy przekrok, zrobimy kroczek do boczku, zabieramy głowę z linii ciosów, kopiemy, wracamy. Zapraszam na indywidualne treningi z boksu tajskiego i kickboxingu, każdy poziom zaawansowania.